Za krat, dobrze.
Dzień dobry, moi drodzy, witam was w kolejnym vlogu Machunik po Tajlandii. Jak widać, jest ciężko i to dosłownie jest ciężko. Właśnie opuszczamy Bangkok, idziemy na nocny pociąg, będziemy jechać dwanaście godzin przez noc. Błagam, żeby nikt nas nie okradł. Jak ja mam przypilnować ten plecak? Jak ja to mam wszystko przypilnować? Ja śpię jak zabita, więc to będzie bardzo ciężkie. Jeszcze nie mamy ponoć miejsc koło siebie, to w ogóle będą mi jakieś miejsca leżące. Mogliśmy wybrać samolot, tak? Bylibyśmy o wiele szybciej, był praktycznie w tej samej cenie, ale stwierdziliśmy nie. Ahoj przygodo! Let's go! Zaczynamy przygodę z pociągiem, także kolejny środek transportu odblokowany. Podsumowując, mamy samolot, bolty, taksówki, taksi wodną, tuk-tuki, metro i teraz pociąg. A jeszcze kilka myśli przed nami. Zapłaciliśmy ogólnie za te bilety jakoś sto dziesięć złotych jeszcze w Polsce. Aczkolwiek mamy jeszcze całkiem sporo czasu, bo godzinę. Przebierzemy się w dresy, bo tam ponoć ma być zimno, bo będzie klimatyzacja. Oni mają bardzo mocną klimatyzację. Czy tu mamy jakąś kontrolę? Może? Dostałyśmy bojowe zadanie od starego, już nas pokonało w tym momencie.
No już was pokonało. Schody w drugą stronę, tam.
Patrzmy, żeby nie widział, żeby nie było, że nie potrafimy. Dostałyśmy misję kupić dwa piwska dla Sary. Idziemy sobie coś kupić do pociągu, jakąś wodę, jakieś jedzenie.
A. Bo oczywiście nie zrobiłyśmy tego, bo miałyśmy bardzo wiele ważniejszych rzeczy do roboty.
Nie no, ja mam ryż i wodę. Wodę.
Ja nawet wody nie mam.
Miskę ryżu mam. Jak my tu prze... Nie. Cztery pasy. Musimy znaleźć jakieś przejście.
Biegniemy.
Nie. No moje nerwy.
To jest przygoda. Dawaj mnie pod rękę, tutaj biegniemy.
Ja pier... Stara, poczekaj!
No
Widzowie, tak nie wolno, ale to jest Bangkok.
Jezus, trzy, dwa, jeden, biegniemy.
To jest bardzo nieodpowiedzialne, ale tu jest inny styl życia. Pamiętajmy o tym.
Czemu nikt się nie zatrzymuje?
Bo tu nie jest jak w Polsce. Tutaj musisz walczyć o życie i pierwszeństwo. Dobra, seven eleven, nasz wybawiciel. Musimy sobie coś kupić na dwunastogodzinną drogę. Może bym sobie jakieś, nie wiem, jakieś takie ciasteczka wzięła na podróż, ale patrzcie, oni w ogóle mają tego bardzo mało. Są tylko trzy sztuki Oreo, ale jeżeli chodzi o cenę, to to kosztuje siedemdziesiąt dwa grosze.
siedemdziesiąt dwa grosze?
Polskie grosze.
Nie.
Ale tylko trzy mają różowe, ja różowego raczej.
Nie lubisz różowego?
Chociaż... A jest dobre? Ej, w sumie, bo to...
Mega dobre to jest.
Ej, jadłeś to?
Nie.
Nie chcę ryzykować z jakimiś nowymi rzeczami, bo jeżeli nie oglądaliście poprzedniego vloga, to koniecznie nadróbcie, bo tam były problemy żołądkowe, więc to jest ten sam dzień. Więc wolę chuchać już i dmuchać na mój brzuszek, który jest pusty. Eee, także jak na razie mam ryż, bo on jest ponoć dobry. O mój Boże! Ej, patrzcie, ej, ale to też widziałam na TikToku, są to takie galaretki owocowe. Myślałam, że to są jelly fruits. Boże, Boże, Barbie. Biorę. Tu nawet nie muszę wiedzieć, co to jest. Jedno proste zadanie, napój alkoholowy dla starego, nieudany. Przeszłyśmy sobie ładnie, elegancko na drugą stronę, dumne, że nic nie jedzie, po czym pan nas oświecił, że to nie tu i się zaczął z nas śmiać. Także kolejne proste zadanie nas pokonało, więc musimy się wrócić znowu.
Niezaliczone.
My sobie lubimy utrudniać życie. Lecimy z holem zakupowym, także to jest ten napój taki winogronowy, jak oglądaliście poprzednie vlogi, już wiecie, on jest przepyszny. Smakuje jak bubble tea i ma witaminę A, C, E, a ja im wierzę.
I tu są naklejki na paznokcie, więc moje nudne paznokcie teraz już nie będą nudne. Bananki, kupiłam sobie takie malutkie. Teraz Oreo.
Jakie urocze w ogóle. One są mega malutkie.
Ma... Nie no, nie są takie
Wielkość nie ma znaczenia.
Zapłaciłam siedemdziesiąt batów, czyli osiem czterdzieści. osiem czterdzieści! Pociąg po prostu jedzie. Wszyscy. Tu do tej kamery. Jazda, pociąg! Zaprezentuj się ładnie! Pociąg, pociąg!
On nie wygląda miło, ten pociąg.
Nie. Ahoj, przygoda. Na zdjęciach wyglądał na nowoczesny.
Jezus Maria.
Okej, okej, idziemy. Okej, okej. No to powiem ci, że ciekawe. A mogliśmy wybrać samolot.
Miałam jedynkę.
Mam dość. Nie no, po prostu nie narzekam, to będzie super przygoda, tylko żeby wszystko dobrze się skończyło, w sensie się boję o te rzeczy, ale zaraz się spróbujemy zasłonić. Jestem tutaj sama wokół wszystkich facetów, którzy w ogóle jakoś tak się na mnie dziwnie patrzą, gdy to nagrywam. Gdybyśmy po prostu byli koło siebie, tak jak to planowaliśmy, to by było fajnie, byśmy sobie mogli gadać tak jak wszyscy inni. No i u mnie jeszcze tak wali stopami, że tak śmierdzą. Ale dobrze, musimy się tutaj rozgościć na dwanaście godzin. No i to będzie dobra zabawa. Dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy. Dobra, ja w ogóle mam okno, ponieważ dostałam na dole. Paula i Michał mają łóżka na górze, więc myślę, że dla mojej choroby lokomocyjnej to by nie było dobre, więc fajnie, że mam na dole. No i mam okno, więc liczę, że o wschodzie słońca będą tutaj ładne widoczki, o ile pogoda nam dopisze. Oh yeah, zasłoniłam się już, także mamy tutaj naszą przestrzeń superancko. <laughs> Mamy tutaj coś takiego, jest to chyba kocyk. Ja się przebiorę w mój dresik, który sobie przygotowałam, bo myślę, że będzie mi tak właśnie cozy. I sobie założę jeszcze nareczkę, do niej włożę dokumenty. Kupiłam sobie specjalnie taką saszetę na ten wyjazd. Tak w razie czego, chociaż nie wiem, szczerze mówiąc, nie wiem, jak już nie chcesz tam patrzeć, ale wydaje mi się, że tutaj ci ludzie chodzą i tak pilnują, nie? Że raczej nikt nie powinien nic tutaj próbować ukraść, ale przezorny zawsze ubezpieczony. Teraz sobie jeszcze przebiorę dresy i skarpety. Jestem taka cała w swoim ubraniu, robi się tutaj coraz bardziej sympatycznie. Gdybym wiedziała, że wiecie, będę miała do wykorzystania taką przestrzeń, to ja bym jakieś lampeczki wzięła, klimatycznie byśmy to <laughs> zrobili. Mam apteczkę, a tutaj powinnam mieć jakieś takie chusteczki dezynfekujące. Muszę sobie przetrzeć ręce, bo czuję się troszkę brudno. Ja wziąłem tu jakieś kosmetyki, kremy, żeby sobie zrobić jakąś night routine z Pauliną, ale zostałyśmy no odizolowane i jednak to nie będzie ten vibe, o którym myślałyśmy. Chcę jeszcze zabezpieczyć w razie czego plecak, żeby nie można było go rozsunąć. No niby tu pilnują, ale ja jestem takim typem bezpiecznej osoby, także tutaj w ogóle dałam swoją torebkę i na tym będę leżała. Tu wyciągnęłam sobie na razie sprzęt, który zaraz oczywiście schowam i to tylko będzie mi się chciało spać. O, jak ładnie tutaj się w ogóle robi. Uuu. Ładnie tam było coś podświetlone. Teraz zapraszam na usługi spa. Musimy sobie zrobić jakiegoś... A może warkocza sobie zrobimy?
Chyba się trochę pogubiłam. Szkoda, że nie widzieliście <laughs> naszej miny, jak przyjechał ten pociąg. Ja nie wiem czego. Ja sobie to po prostu inaczej wyobrażałam. Have fun, zawsze to jakaś inna przygoda. Yeah. Nie no, fajnie jest, serio, śmieszny vibe, w sensie no gdzie ja przeżyję jazdę takim pociągiem z Bangkoku do jakiegoś Chiang Mai całą noc. Nowa rzecz odblokowana i zaliczyliśmy kolejny środek transportu, tak? Także meldujemy się, pociąg. Nie no, po prostu to urządzenie to jest klasyk, był naładowany na sto procent. Całe szczęście mam powerbanka, tylko mam na tyle problem, że wiecie co, mądra ja jeszcze wczoraj stwierdziliśmy, że idziemy szybciej spać, no bo wczoraj się wymeldowaliśmy, to musicie zobaczyć. No i oczywiście mieliśmy iść pójść spać wcześniej. No wyszło jak wyszło, ale i tak przynajmniej poszliśmy spać w nocy. Ale w każdym razie stwierdziłam, że skoro już jestem śpiąca, to nie mogę się ruszyć. I miałam w głowie naładuj telefon, naładuj powerbanka, bo zawsze to robię na wieczór, ale nie chciałam się rozbudzać, zwłaszcza że Paulina jeszcze nie była w łóżku, jak ona by przyszła, to byśmy znowu zaczęły gadać, śmiać się i to by nie wyszło po prostu. No i poszłam spać. No i kurde, nie dałam ich na noc do ładowania, no i powerbank ładował się tyle, ile mógł od rana, ale ma tylko dwie kreski. A się okazało, że tutaj nie ma kontaktów, bo u innych widzieliśmy właśnie, że te kontakty gdzieś tam były. No tutaj niestety nie ma. A ja jestem dziecko internetu tutaj, tak? Muszę czuwać. Tutaj mamy najważniejsze rzeczy. Tutaj proszę bardzo, już sobie przygotowałam jedzonko, ciasteczka, piciu. Tutaj sobie dam kwiatuszka dla klimaciku. Tu, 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 tu. Mam też wodę, słuchawki też przygotowałam. Ale powiem wam, że się tak dobrze bawię. Wysyłamy sobie różne zdjęcia i filmy, jak jest u nas, <laughs> jest mega śmiesznie. Ja mam tą przewagę, że mam okno, także frajerzy. Jest ogólnie całkiem zimno, także dobrze, że mam ten dresik, bo już mi się robi zimno i chyba sobie wezmę ten kocyk od nich, aby było jeszcze bardziej cozy. Ale dobra, może sobie zróbmy teraz test tych takich ciasteczek z Barbie, bo tam są naklejki na paznokcie, to później sobie możemy zrobić tutaj jeszcze mani bądź też pedi, jak kto woli. Tutaj akurat już dużo stóp wszędzie jest, to może tematycznie.
Siema.
Paulina przyszła mnie odwiedzić. Zadzwoniła do mnie moja siostra, pytając się, czy żyje, czy wszystko mam. Wszystko mamy.
Jeszcze żyjemy. Ale są tutaj już domysły, że będziemy jechać na Bali tunelami podziemnymi.
Przestań. Już jesteśmy we dwie, to spróbujemy ciasteczek Barbie. Ale śmierdzą.
No takim, taka chemia.
Strasznie śmierdzą.
Trochę jak farba, taka dla dzieci. Naklejki, czyli najlepsza część.
O, mega, ale jejku, kiedyś takie były w gazetach, one są takie brokatowe, i dosłownie nie wiem, czy nie mamy takich też kiedyś.
Tak? Ej, a pamiętasz, pamiętasz, że były takie naklejki, które się naklejało na uszy i się udawało, że to są kolczyki?
Tak, kolczyki. No to to jest kurde podobne. Dawaj, taką gwiazdkę, to są takie te, są takie typowe po prostu kolczyki.
No. Te gwiazdki. No.
Jezu, ale mi to odblokowało wspomnienie, zapomniałam o tym. No dobra, i tutaj powinna być stara nail sticker.
A myślałaś, że do paznokci, widzisz, jeszcze lepiej się trafiło.
Aha, bo tych ciasteczek jest tyle.
A ile za to zapłaciłaś?
Nie no, jakieś grosze, chyba dwadzieścia batów albo piętnaście.
No to... Trzy złote.
A jak dopracowane tutaj.
O, wow!
Wylosuj ty.
Wow, ej no.
Dobra, ja mam serce, miłość, nie patrz się. O, wadeczka.
O ja!
Miłość przezwycięża wszystko.
Zrób to!
Dobra.
Mmm. Mhm. No, dobra.
Jak teraz znowu będzie ciastko, to nie wiem, to idę na dietę. Nie. Czy ktoś mi coś sugeruje? Przepraszam bardzo.
To jest trochę sztuka. Barbie.
A jak teraz będzie ciastko, to ja stąd wychodzę i nie wracam. O, Barbie.
O,
Piu.
do którym lecimy, jedziemy, lecimy, jedziemy? Ja tak obstawiałam szósta, ale to chyba o wiele dłużej, nie?
Ósma chyba.
Hmm. Jeżeli nie będziemy widzieć najpiękniejszego widoku z pociągu jadąc tu, to to w ogóle jakaś fake informacja, bo ludzie się zachwycali widokami, nagrywali widoki.
Wystawiali głowę za okno i nagrywali.
No właśnie,
A tu się nie, nawet nie do okna otworzyć za bardzo.
coś, coś źle zresearchowaliśmy. No nie, tutaj ja nie wiem, o co chodzi.
Niech będzie wschód, to musisz do mnie zadzwonić.
No.
Chcę zobaczyć to.
O ile tego nie prześpię, ale ustawię sobie budzik i obudzę wszystkich ludzi dookoła.
To jest dobry pomysł. Ale chociaż nikt nie zaśpi wschodu. <laughs>
I czy będzie urwanie chmury, będzie padać i nic nie będzie widać, będzie szaro? Też jest dobra opcja. Dajcie spokój, teraz po prostu Paulina przysłała różne informacje na temat pory deszczowej tu i ja nawet wolę o tym nie mówić, bo wolę wypuścić te myśli, myśli dalej i powiem wam później różne obawy, bo nie lubię mówić o obawach, bo się boję, że to przeciągnę, więc jest super. Ja się bawię dobrze, w sensie to jest fajna historia. Gdybyśmy naprawdę leciały sobie samolotem, nie przeżyłybyśmy tego.
Tak, to też prawda.
Tak.
A to jest coś zawsze jakieś nowe doświadczenie.
No, ja po prostu się martwiłam jakieś pluskwy czy coś, ale wydaje mi się, że oni to serio jakoś tak czyszczą. Bo wiecie, jeszcze jak czekałyśmy, znaczy no właśnie, kurde, no nie wiem, co mam myśleć na ten temat.
No właśnie widać, no. O fuj.
Nie patrz się, nie mów mi, co tam jest.
Nie wiem, co tam było, ale dziwne to było strasznie.
Mam nadzieję tylko, że nie żyjące. Nie chcę wiedzieć, nie chcę wiedzieć.
<laughs>
Coś chciałam powiedzieć, aha, że gdy czekałyśmy, tak strasznie śmierdziało w ogóle na peronie. I się okazało, że to od facetów, którzy byli bardzo dziwnie wesoło, nienaturalnie wesoło.
I to nie tak jak ja z Julką.
Nie, nie, to tak, tak brudno też ubrani.
<laughs>
I właśnie wchodzili do tego pociągu. Całe szczęście, nie mam gdzieś, nie wiem, go tutaj na górze, bo bałabym się po prostu, bałabym się, no.
Ale byś szybko zasnęła chociaż od tych zapachów.
I tak już zasnęłam. Nara. Idziemy, widzowie, do łazienki, idziemy zwiedzić łazienki. Ale elegancko, full wypas. Tutaj można sobie szybko się podmyć, higienicznie, wziąć prysznic. A co Michał mówił? Ale dziewczyny w pociągu będziecie mieć prysznic.
Tak. Nie, nie wierzę. <laughs> Nie wierzę, to jest dziura w ziemi.
Urodzona księżniczka maniery w sobie ma. Jest ta krata wymowna wokół. Ej, ale na prysznic jest, jest. Przecież możemy się przemyć, tak?
A, ej, ale to jest, to jest do podmywania.
Nie, kochana, tu jest do podmywania tyłka, a tu jest, żeby wziąć prysznic.
Wiesz, bo nie ma papieru. A.
Jest kibel!
Ale z kratą wodnie.
No dobra. A ja idę.
Powodzenia ci życzę.
Przyszłam odwiedzić Paulinę. Paulina, zrób nam room tour. Paulina ma na górze i możecie teraz zobaczyć, jak to wygląda.
Witam, witam. Proszę bardzo.
O, nie ma okienka rzeczywiście, ale Paula ma przynajmniej wesołe rysunki. O.
I nawet trochę pleśni tam jest w rogu.
A, żeby się lepiej oddychało, kochana.
No, fajnie, tak za darmo?
Tutaj właśnie mamy takie...
Wow.
No wygląda to...
O, jeszcze przy tym garnitureczku ładnie.
No.
Ja bym jeszcze sprawdziła, co robi Michael.
Oj, sprawdźmy no. Czas tutaj wszystko zmyć, nałożyć jakieś olejki, kremiczki. Mhm.
Cały asortyment.
Oh yeah. Ale kochana, tutaj i mydełko już jest, i ręczniczek nawilżony, pasta, no i toniczek, nie no ekstra.
I patrz, nawet tonik. Nawet tonik. Do pielęgnacji, wiadomo.
Dobra, tam jest człowiek, ale dlaczego?
A dlaczego on leży na kocach, na których normalnie ludzie śpią?
Dobra widzowie, jest godzina czwarta, melduję się jedząc ryż, nie mam łyżeczki, więc sobie tak go właśnie jem. Pogadałam sobie z rodzicami, pododawałam sobie relacje, teraz jeszcze sobie pomontuję TikToki tutaj z Tajlandii, które do tej pory nagrałam. I powiem wam, że naprawdę bardzo przyjemnie. Ja się cieszę, że tutaj jestem, fajnie jest. Powiem wam, że na początku tak myślałam, że kurde, każdy z nas właśnie jest rozrzucony, jest gdzie indziej, ale z drugiej strony, wiecie, jesteśmy cały czas razem, fajnie tak sobie pochillować samemu. Jakoś tak, wiecie, spędzić czas ze sobą, dwanaście godzin samemu, dla mnie mega spoko. Jeszcze elegancko tutaj możecie się położyć i tu jest cały czas w ogóle zasięg. Czaicie bazę? W Polsce tak nie mam, jak jeżdżę Rzeszów, <laughs> Warszawa, ja tam praktycznie w ogóle nie mam internetu i zasięgu. A tutaj cały czas elegancko. Mega fajny vibe, że macie taką całą swoją przestrzeń. Możecie sobie tutaj robić co tam chcecie. Mi jest aż szkoda teraz spać. Tak sobie chilluję, jadę. Dobra, rozładował mi się powerbank. Tutaj nie ma gniazdka, mam trzy procent, no i straciłam internet. Aczkolwiek jeszcze napisałam, kiedy miałam na naszej grupce, czy ktoś może nie śpi, ale wszyscy śpią. Także niestety nie użyczę sobie powerbanka, więc też idę spać. Także chowam telefon do mojej nereczki i dobranoc. Dobra, zrobiło się już jasno, telefon mam rozładowany, więc nawet nie mogę przeczytać, czy oni już wstali. Oglądajmy sobie na razie widoczki tutaj. Dobrze mi się spało, poszedłbym spać jeszcze, ale widoczki. Okej, właśnie mi miga bateria tutaj, więc idę się przejść. Muszę skombinować coś, żeby mieć czym nagrywać. Michał śpi, byłam u Pauli i Paula mówi, że ma rozładowany powerbank, po czym mówi, że to Michała i jej też jest rozładowany, więc stan naszych powerbanków zero, więc pożyczyłam <laughs> od niej laptopa. To jest nasza ostatnia deska ratunku, który też nie ma jakoś dużo baterii, ale muszę mieć jakkolwiek kontakt. No i wam to kurczę ponagrywać, bo jest prześlicznie.
No i to się nazywa jazda pociągiem o wschodzie słońca. Jest naprawdę prześlicznie. Cały czas mam w głowie czara. Temperatura. Proszę, mam gościni rano. Ja jestem teraz punktem widokowym. Ej, to jest coś niesamowitego, nie? Taka totalnie niecodzienna sytuacja. Moja, teraz będą moje klasyczne refleksje o wschodzie słońca, ale o mój Boże, jest przepięknie. Ej, ale sobie manifestowałam serio ten piękny wschód słońca. Akurat jest tak słonecznie. To wszystko wygląda bajecznie, te wszystkie palmy, ta cała zieleń. Gdyby padało, gdyby było szaro, no nie byłoby tak ślicznie, nie? Także bardzo się cieszę i to doceniam. Przepięknie jest. Tak wszystko wygląda. Ej, bo ja to cały czas miałam zasłonięte, nie? A się okazało, że oni już to zaczęli składać i ludzie sobie siedzą, a ja jako jedyna byłam tutaj zamknięta. No i dobrze, miałam widoczek tylko dla siebie. Ej, serio, nie wiedziałam, bo tu ludzie krzyczeli good morning, żeby się budzić. O, dokładnie tak. A nie wiedziałam, że to tak działa. Dobra, spoko, ja tak nie byłam ostatnia. Tutaj państwo koło mnie też jeszcze spóźnieni, także teraz pan to wszystko, wiecie, rozkłada. Te łóżka zaraz będą też składać i robią po prostu z tego takie siedzenia. Pan to teraz wszystko ściąga, ale powiem wam, że plus jeszcze jeden takiego nocnego pociągu jest taki, że nie płacicie za nocleg, jeden nocleg wam odpada, bo wiecie, spędzacie go tutaj. My właśnie zaraz zasiadamy w Chiang Mai i tam sobie wzięliśmy właśnie nocleg dopiero jakby od dzisiaj i mamy od trzynastej. Także sobie pójdziemy, może uda się wcześniej, zobaczymy. O, pan tutaj składa, patrzcie, jak to wygląda. No i koniec spania, czas na dzień, dzień dobry. Właśnie odkryłam jedną dość istotną rzecz. Tu są gniazdka. Nikt z nas o tym nie wiedział i pewnie nadal nie wie, chyba że teraz zauważył. Jest i ono. To i tak są zajęte, ale może gdzieś koło mnie są wolne, to może sobie jeszcze wrzucę telefon do ładowania. Nie no, mega. Wcześniej, wiecie, tu wszędzie były te plecaki i totalnie tego nie widziałam. Nice. Co nie zmienia faktu, że są takie pociągi, że macie swoje własne tutaj gniazdko, gdy śpicie.
Nie. Znajdujemy się na miejscu. Woohoo! Chiang Mai, zaczynamy przygodę tutaj. Tak się to prezentuje. Tu jakieś fontanny, w ogóle tak więcej zieleni, tutaj pociąg. Tutaj nagle jakieś krany do mycia rąk. Skoro wszyscy myją ręce, to też obląd.
Nie, nie my, nie my, nie my.
Skoro wszyscy myją ręce, to ja myję, nie będę.
Nie no, zostaw brudne, bądź brudna sobie.
No dobra, no skoro każdy nalega. Dobra, jestem w Bolcie dzisiaj. Ja miałam za zadanie znaleźć Bolta, pan się chyba mnie troszkę zirytował. Bo było napisane, że ma brązowe auto i to nie wiedziałam. No ale zawołał mnie, także jesteśmy, wszystko wesoło, ale w ogóle bardzo ładne, czyste auto. Za trzy kilometry płacimy osiem złotych, także myślę, że całkiem dobra cena. Pauliną w ogóle nie stwierdziliśmy, że nie, nie przybierzemy dresów.
Zapomniałyśmy.
Nie, wcale nie jest gorąco, ej, ale bardzo ładna pogoda nam się tu trafiła.
Dobra.
Shopping, najlepsze to sobie shopping.
Tylko że Julka źle wpisała.
Jest taka opcja.